Strusie znoszą największe jaja na świecie. Oficjalnie. Średnio strusie jajo ma około piętnastu centymetrów długości i trzynaście centymetrów szerokości i waży mniej więcej dwa razy tyle, co piłka do koszykówki. Wow, ciekawe, czy strusia mama kiedykolwiek narzeka. Podobnie jak w przypadku jaja kurzego, strusie jajo będzie zawierało zarodek wyłącznie, gdy zostanie zapłodnione przez samca strusia. W przeciwnym razie znajdzie się tam wyłącznie białko i ogromne żółtko. Wielkość tego drugiego odpowiada około dwudziestu czterem żółtkom kurzym. Innymi słowy, jedno strusie jajo może z łatwością nakarmić dziesięcioosobową grupę. Ale strusie jaja nie są aż tak popularne. Ci, którzy próbowali, mówią, że smakują podobnie jak jaja kurze. Tłusto, maślanie i poniekąd słodko. Jednak smak mają bardziej intensywny. Są bogatsze w magnez i żelazo niż jaja kurze, ale zawierają mniej witamin A i E. Jedno strusie jajo zawiera około dwóch tysięcy kalorii, podczas gdy przeciętne jajo kurze tylko siedemdziesiąt pięć. Zarówno gotowanie, jak i jedzenie strusich jaj jest uciążliwe, więc raczej nie nadają się na codzienne śniadanie. Ich skorupka jest niezwykle gruba, nawet gdyby stanąć na jaju obiema nogami i tak by nie pękła. Dlatego, żeby zrobić strusi omlet, potrzebna jest wiertarka albo młotek, a także naprawdę spora patelnia, żeby go usmażyć. Nie, większa. Dokładnie, teraz lepiej. Ugotowanie jaja zajmie prawie dziewięćdziesiąt minut. Znajdą się jednak smakosze, którym to nie przeszkadza. Obecnie na całym świecie rozwija się komercyjna hodowla strusi. Farmy można znaleźć na przykład w Stanach Zjednoczonych, Nowej Zelandii, Ameryce Południowej i tak dalej. Hodowcy zbierają strusie jaja i wystawiają je na sprzedaż. W Stanach średnia cena za jedno strusie jajo wynosi około trzydziestu dolarów. Jedzenie strusich jaj nie jest takie proste. Archeolodzy znaleźli natomiast dowody na to, że ludzie na przestrzeni stu tysięcy lat wymyślili wiele praktycznych i artystycznych zastosowań dla skorupek. Znaleziska wskazują, że dawne kultury robiły z nich grzebienie, groty strzał i różnorakie inne narzędzia. W Afryce ludzie używali strusich skorup do przechowywania i transportu cieczy, na przykład wody czy farb. Dziś również materiał ten można znaleźć w projektach artystycznych i elementach wystroju wnętrz. Dla przykładu, skorupka może przemienić się we wspaniały żyrandol, jeśli wytnie się w niej wzory i odpowiednio pomaluje. Materiał wykorzystuje się również do wyrobu biżuterii, naszyjników, wisiorków, bransoletek na kostkę. Jeśli więc kiedykolwiek zapragniecie spełnić się w takim rękodziele, wystarczy poszukać najbliższej strusiej farmy. Choć strusie znoszą największe jaja na świecie, jeśli porównać ich wielkość do gabarytów ptaka, są to proporcjonalnie jaja najmniejsze. Jajo odpowiada zaledwie dwóm procentom masy ciała dorosłej samicy.
Słynny ptak kiwi z Nowej Zelandii jest wielkości zwykłej kury domowej, natomiast znosi jaja sześć razy większe niż jaja innych ptaków zbliżonej wielkości. Jak ta samica to robi? Struś miał kiedyś konkurencję. Mamutak, zwany ptakiem słoniem, żył dawniej na Madagaskarze. Niestety ptaki te wyginęły około roku tysięcznego tysiąc dwusetnego naszej ery. Prawdopodobnie człowiek maczał w tym palce. Archeolodzy znaleźli liczne skamieniałe jaja mamutaków. Mają one wielkość dużego arbuza i robią nawet większe wrażenie niż jaja współczesnego strusia. Na tej podstawie możemy założyć, że jedno jajo tego madagaskarskiego ptaka mogło odpowiadać około stu dwudziestu kurzym jajom i wyżywić około czterdziestu osób. Strusie mają też mniejszego krewnego, emu, drugiego co do wielkości, gdy mowa o wzroście współcześnie żyjącego ptaka na świecie. Emu zamieszkują Australię i składają jedne z najpiękniejszych i najbardziej kolorowych jaj, jakie można sobie wyobrazić. Zazwyczaj są one jasno lub ciemnozielone ze szmaragdowym odcieniem. Obecnie coraz więcej lokalnych rolników hoduje te ptaki w nadziei, że popyt na te fantazyjne jaja wzrośnie. Oprócz wyjątkowo popularnych jaj kurzych, ludzie na całym świecie jedzą jaja różnych innych gatunków ptaków, w tym kacze, gęsie i przepiórcze. Przepiórka znosi małe nakrapiane jaja, które w wielu krajach osiągają relatywnie wysokie ceny. Ludzie uważają je za przysmak, ponieważ są bardzo pożywne. Jajko przepiórcze zawiera pięć razy więcej fosforu i potasu niż jajko kurze i cztery i pół razy więcej żelaza. Mają też sporo miedzi i kobaltu. Jaja przepiórcze są malutkie, zalecane dzienne spożycie dla dorosłego człowieka waha się więc od sześciu do dwunastu jaj. W niektórych krajach Ameryki Południowej, takich jak Brazylia, Kolumbia czy Wenezuela, jaja przepiórcze nie stanowią wcale tak egzotycznego przysmaku. Są częstym dodatkiem do typowych dań street foodowych, takich jak hamburgery czy hot dogi. Filipińczycy z kolei używają przepiórczych jaj do przygotowania popularnych ulicznych przekąsek kwek kwek. Gotują je najpierw na miękko, a następnie smażą na maśle o pomarańczowym zabarwieniu. Poza ptakami wiele innych zwierząt też składa jaja. Jaja krokodyla na przykład są nie tylko jadalne, ale też smaczne i pożywne. Nie mają wprawdzie żółtka, ale nadal zawierają wiele składników odżywczych niezbędnych dla ludzkiego organizmu. Badania wykazały, że jedzenie jaj krokodyla może pomóc oczyścić ściany naczyń krwionośnych z tłuszczu i poprawić funkcję mózgu. Oczywistą wadą tego smakołyku jest to, że nie jest łatwo dostępny. Krokodyle to jedne z najbardziej opiekuńczych matek, jakie zna dzika przyroda. Najbezpieczniejszym sposobem na zakup krokodylego jaja jest więc wybranie się na specjalną farmę. I wtedy zaczyna się przygoda. Jak zdobyć wspomniane jajo? To proste. Po prostu sięgasz gdzie trzeba i chwytasz swoją zdobycz. Ja? Nie ma mowy. Lubię siebie w wersji z rękami.
Te małe, białe, owalne ziarenka wyglądają jak ryż, ale w rzeczywistości są to jaja mrówek lub inaczej mrówcze larwy. Ten składnik od tysięcy lat jest bardzo popularny w kuchni meksykańskiej. Znany jest również jako meksykański kawior lub escaroles. Podobno danie to ma maślany, orzechowy smak, a po usmażeniu jest nieco chrupiące. Escaroles dodaje się do tacos lub stanowi samodzielne danie. Jaja mrówek z rodzaju Oecophylla są bogate w białko i bardzo popularne na całym terenie Azji Południowo-Wschodniej. Stanowią obowiązkowy składnik sałatek w Tajlandii i Laosie. Mają kwaśny smak i w niektórych przepisach mogą z powodzeniem zastąpić sok z cytryny. Jedzenie mrówczych larw brzmi zbyt ekstremalnie? A co powiesz w takim razie na jaja ślimaków, bardziej znane jako kawior escargot? Jest to popularny przysmak we Włoszech, Francji i wielu innych krajach europejskich. Ślimaki wszystko robią powoli, a składanie jaj nie jest pod tym względem wyjątkiem. Wyprodukowanie jaj trwa osiem miesięcy, gdy hodowcy stosują techniki przyspieszonego dojrzewania lub od dwóch do trzech lat, gdy dzieje się to w sposób naturalny. Dlatego też cena za jeden mały słoiczek kawioru escargot może wynosić nawet do stu dolarów. Ludzie jedzą również niezapłodnione jaja rekinów. Mają niezwykły spiralny kształt, dzięki czemu samica rekina może bezpiecznie ukrywać je w formacjach skalnych i w ten sposób chronić swoje przyszłe potomstwo przed drapieżnikami. Badania nad składem chemicznym pokazały, że jaja rekina mają wysoką wartość odżywczą, są bogate w aminokwasy i zawierają bardzo duże ilości witamin E i A. Jaja rekina osiągają rozmiary jaj kurzych. Jeśli masz szczęście je znaleźć i przeżyć tę przygodę, możesz ugotować je w ten sam sposób, jak gotujemy jaja kurze. W niektórych krajach jaja żółwie w postaci niemal surowej są popularnym przysmakiem. Wrzuca się je do wrzącej wody na trzydzieści sekund z cebulą lub czosnkiem. Po tej prostej obróbce jaja wyglądają jak piłeczki ping-pongowe i służą jako dodatek do sałatek. Ponieważ wiele gatunków żółwi, zwłaszcza morskich, jest zagrożonych wyginięciem, legalne jest wyłącznie spożywanie jaj pochodzących z zarejestrowanych farm żółwi. Jaja żółwie są niezwykle zdrowym pożywieniem. Zawartość dobroczynnych składników mineralnych w takim jaju jest dwukrotnie wyższa niż w jaju kurzym. Ma ono też znacznie mniej kalorii. Średnio jedno jajo żółwia to czterdzieści pięć kalorii. To znacznie mniej niż jajo kurze. Rybie jaja, czyli ikra, słyną z egzotycznego smaku i wysokiej ceny. Pierwsze miejsce na tym polu przypada pochodzącej z Iranu beludze. Z jej ikry produkuje się najdroższy kawior na świecie – almas. To czarne złoto trafiło do Księgi Rekordów Guinnessa jako najdroższy przysmak świata. Almas produkuje się z ikry osobników rzadkiego gatunku jesiotra albinosa, liczących około sześćdziesięciu do stu lat. Ryba ta pływa w południowej części Morza Kaspijskiego. Cena za kilogram tego kawioru wynosi dwadzieścia osiem tysięcy dolarów. Wow! Co się stanie, jeśli przypadkiem jajeczko spadnie ci z krakersa? Ups, pięćset dolców przepadło.